Skoro mięso jest już gotowe, to nie pozostaje... O, jeszcze raz. Skoro robimy mięso w sosie z warzywami... Jeszcze raz. Witam się z Wami. Jeszcze raz. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak przygotować niesamowite, soczyste, a zarazem kruche mięso. Pokażę Wam, jak przygotować mięso w sosie z warzywami. I by nie przedłużać, zachęcam Was do subskrypcji. Pamiętajcie o zostawieniu łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie przepis, będzie mi bardzo miło, bo przypominam, dążymy do stu tysięcy. Zaczynamy przygotowywanie tych pyszności. Skoro robimy mięso w sosie z warzywami, to od tych warzyw zacznijmy. Warzywa: marchewka, czerwona papryka, dwie sztuki, jedna sztuka zielonej papryki, do tego por. Później jeszcze będzie potrzebny szczypiorek i oczywiście całość. Marchewkę obierzemy, pokroję sobie na mniejsze części, pozostałe warzywa również i my widzimy się, jak już te wszystkie warzywa będą na tej dużej patelni. Oczywiście już teraz kładę sobie patelnię na naszej tradycyjnej kuchni, niech ona się lekko podgrzewa, a te warzywa będziemy smażyć maksymalnie pięć siedem minut. Marchewkę już pokroiłam, pokroiłam ją w takie półplasterki i zaczniemy smażenie właśnie od niej. Ona będzie nieco dłużej się smażyła. Oczywiście możecie sobie wrzucić wszystko naraz, bo wszystko w tym sosie Wam pięknie dojdzie. Około dwóch, trzech łyżek oleju na patelnię, a później już na tej tradycyjnej kuchni całość smażymy. W międzyczasie, jak ta marchewka już będzie się smażyła, ja pokroję teraz pora, pokroję również paprykę. Pora również pokroję w pół plasterki. Pokroję zarówno tę białą część, jak również zieloną. Uwaga, później będę dodawała mąkę pszenną, by zagęścić ten sos, ale uwaga, jeśli Wy tego nie chcecie robić, nie dodawać mąki tej pszennej, dodajcie oprócz pora trzy cebule, wtedy Wasz sos będzie mega, mega gęsty. Ja tym razem wykorzystam sezonowy młody szczypiorek. Jeśli jednak na przykład chcecie wykorzystać coś wiosennego, wykorzystajcie zielone szparagi, dopóki jest sezon. Marchewka się smaży, teraz czas na pora. Por pokrojony, jak widzicie, nieco grubiej. Oczywiście pora przekładamy tutaj teraz do marchewki, niech całość się smaży. Została nam tylko i wyłącznie papryka. No i oczywiście pokroimy sobie w drobne plasterki również czosnek. Czosnku nie dodaję teraz, bo gdyby on się nam spalił, niestety, ale byłby gorzki. Skończyłam właśnie kroić paprykę, zapraszam Was do kuchni. Tutaj już pięknie podsmażył się por, pięknie podsmażyła się marchewka. Dlatego teraz na koniec papryka, a w międzyczasie na koniec pokroję sobie dwa duże ząbki czosnku. Całość się niech wręcz tak właśnie jak tutaj widzicie. Te warzywa mają się lekko podpalić, to mm, szczególnie na takich kuchniach daje naprawdę niesamowity smak.
I dosłownie na sam koniec cieniutko pokrojony czosnek ląduje w tych warzywach. Wymieszamy i za chwilę całość będziemy sobie przekładać do miski, bo w miejsce tych warzyw tutaj wyląduje mięso. Zależy mi na bardzo prostym, a zarazem przepysznym przepisie, do którego wykorzystacie tylko i wyłącznie jedną patelnię ekspresowo, szybko, no w sumie to samo, ale przede wszystkim pysznie. Warzywa są już podsmażone, teraz przekładam je do dużej miski. Zobaczcie, ich jest naprawdę dużo. Także pomagam sobie tutaj, bo ten wok jest mega ciężki. Uwaga, muszę sobie poprawić. W drugą stronę będzie mi o wiele łatwiej. Spróbuję tak, a później wygarnę całość sobie łyżką i tak jak mówiłam, na miejsce tych warzyw za chwilę powędruje mięso. Oczywiście tutaj musicie teraz dolać kolejne trzy łyżki oleju, by mięso, ten tłuszcz z mięsa pięknie się wytopił. Warzywa już są w misce, odstawiamy je na bok i przygotowujemy mięso. Uwaga, jakie mięso? Do tego przepisu karkówka, łopatka, szynka ekstra. Wtedy dusimy czterdzieści pięć minut pod przykryciem. Jeśli chcecie, oczywiście może być schab, dusimy takie trzydzieści pięć minut, ale na takim średnim ogniu, niewolnym, wtedy będzie idealny w smaku. Kluczowe jest to, by właśnie gotować, dusić pod przykryciem. I mam tutaj przygotowany taki piękny kawałek mięsa. Do tego mięsa duży nóż i kroimy sobie kawałki. Nie martwcie się tym tłustym. Oczywiście wszystko sobie wytopimy. Kluczem jest również to, by mięso podsmażyć naprawdę mocno. Można lekko to mięso przypalić, nie bójcie się, ono nadal będzie soczyste. I ja kroję na takie mniej więcej plastrość o grubości półtora centymetra. I właśnie teraz te plastry będę przekładała do miski, do miski, w której były wcześniej, mm, wcześniej krojone warzywa. Zaraz sobie tutaj dotnę, bo niektóre plastry nie docięłam do końca. I teraz do środka będziemy wsypywać dwie czubate łyżki przypraw. Dwie czubate łyżki przyprawy do mięs. I to właśnie od przyprawy do mięs zależy, jakiego koloru będzie wasze mięso. Teraz całość mieszamy, możecie sobie wymieszać ręcznie, możecie sobie wymieszać łyżką, jak wolicie, ale w międzyczasie dolewam sobie teraz na patelnię trzy łyżki oleju. Poczekam, aż ta patelnia ponownie się rozgrzeje i już za chwilę będziemy wykładać obtoczone w przyprawach mięso.
Za pomocą dwóch łyżek udało mi się pięknie obtoczyć mięso. Jak widzicie, ręce nie są potrzebne, a jeśli chcecie, wymieszajcie dłońmi, załóżcie rękawiczki. Możecie z rękawiczkami bez, jak widzicie, ja zdjęłam biżuterię. I teraz tak przygotowane mięso idzie na patelnię i będziemy smażyć z obydwu stron, a później przygotujcie sobie mąkę pszenną. Tłuszcz się rozgrzał bardzo szybko, bo zawsze Wam mówię, że tutaj wszystko bardzo się szybko smaży. Zobaczcie, na tak rozgrzany tłuszcz wykładamy mięso i smażymy z obu stron do mocnego zarumienienia. Ten tłuszcz się pięknie wytopi, a później mięso będzie niezwykle pyszne. Także smażymy z obu stron, a później dodajemy mąkę, także przygotujcie sobie dwie łyżki mąki pszennej. Czas na przekręcanie mięsa. Zobaczcie, mięso musi być mocno podsmażone, musi być takie złociste, ale tak jak Wam mówiłam, wszystko w zależności od przyprawy, jaką użyjecie, to taki będzie kolor waszego mięsa. Przekręcam sobie mięso na drugą stronę. Niech ono się podsmaży również właśnie z tej drugiej strony, a za chwilę będziemy dodawać mąkę pszenną. I już w tym momencie jesteśmy w połowie przygotowywania. Zostało dosłownie kilka bardzo drobnych, kuchennych robót i kończymy przygotowywanie tych pyszności. Mięso jest już pięknie podsmażone, zobaczcie sami. Teraz czas na mąkę. Mąka pszenna, dwie czubate łyżki. Tak jak mówiłam, jeśli nie chcecie dodawać mąki pszennej, musicie dodać cebulę, ale cebulę oczywiście później razem z wszystkimi warzywami. Mąka teraz musi oblepić pięknie mięso, dlatego teraz wezmę łyżkę drewnianą i za pomocą tej łyżki wymieszam to mięso razem z mąką, a jak ta mąka pięknie oblepi mięso, będziemy zalewać mięso ciepłą wodą. Koniecznie ciepłą, bo wtedy mięso będzie niezwykle delikatne i szybciej się wtedy udusi. Mąka, zobaczcie, już oblepiła mięso, dlatego możemy działać z wodą. Mam przygotowaną ciepłą wodę. Zalewam teraz mięso. Co najważniejsze, woda musi przykrywać to mięso. Zaraz sobie schowamy mięso, a następnie musimy przykryć mięso i gotować właśnie na wolnym ogniu. Ja oczywiście zapomniałam wziąć pokrywki, ale poproszę operatora, on przyniesie, a później jak już to mięso będzie uduszone, za jakieś czterdzieści pięć minut będzie całkowicie uduszone, ale wyduście mięso przez trzydzieści pięć minut. Po trzydziestu pięciu minutach będziemy dodawać wszystkie warzywa. Mięsko pięknie się dusi. Zobaczcie, jak tutaj pyrka, gotuje się pod przykryciem. Tutaj mamy naprawdę gorąco. Teraz czas na wcześniej podsmażone warzywa. A jak warzywa będą Się tutaj dusiły razem z mięsem pod przykryciem. W międzyczasie pójdę na pole po szczypiorek, pokroję szczypiorek i tutaj na koniec dodam. To mięso, tak jak Wam mówiłam, będzie niezwykle kruche, a zarazem soczyste. Takie mięsko możecie sobie podawać z ziemniakami, z kaszą. Ja bardzo często podaję z gnokami, także podajcie to mięso z czym najbardziej lubicie, z czym najbardziej Wasza rodzina lubi. A zobaczcie teraz, jak mieszam i to mięso z warzywami, jak już teraz wygląda. Pięknie wygląda i oczywiście Wy zobaczycie, jak będę dodawała tutaj szczypiorek, a na efekcie końcowym pokażę Wam, jak to mięso będzie się rozpływało. Mięso jest już gotowe, za chwilę pokażę Wam, jak ono przepięknie wygląda. Jest tutaj szczypiorek i jak widzicie, ja też nieco inaczej wyglądam, bo witam się z Wami kolejnego dnia. Niestety wczoraj już było ciemno na nagrywanie, postanowiliśmy więc dokończyć dzisiaj. I zobaczcie, jak prezentuje się mięso. Przed chwilą nam tutaj pięknie doszło. Już tego pieca tutaj nie podgrzewaliśmy, nie rozpalaliśmy, dlatego wszystko zrobiliśmy na kuchni. Zobaczcie te kawałki mięsa. Ja za chwilę dosłownie pokażę Wam, jakie one są niesamowicie kruche, a zarazem soczyste. Skoro mięso jest już gotowe, to nie pozostaje mi nic innego, jak tutaj wyłożyć go na przepiękny talerz. Oczywiście przygotowałam się, mam tutaj łyżkę i tą łyżką będę tutaj wykładała mięso, a Wy dosłownie za trzy sekundy zobaczycie efekt końcowy.
Niedaleko za góreczką koło mego domu dałabym się pocałować, ale nie mam komu. Niedaleko za góreczką koło mego domu dałabym się pocałować, ale nie mam komu. Hej ha, hej ha, koło mego domu. Hej ha, hej ha, ale nie mam komu. Hej ha, hej ha, koło mego domu.
Teraz nie pozostaje mi nic innego. Zobaczcie, jakie to mięso jest kruche. Ja już się nie mogę doczekać, aż spróbuję go. No i oczywiście nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować tych pyszności i cieszyć się wspaniałym smakiem. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się z kolejnymi pysznościami. Myślę, że pojutrze. Cieszcie się wspaniałym smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.